Cześć siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. W tym filmiku przedstawię wam reklamę serwera BrutalCraft kropka p l, ponieważ kilka osób prosiło mnie o to już bardzo dawno temu, więc y, chciałbym po prostu spełnić ich prośbę. Także zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że się spodoba.
There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls.
Serwer BrutalCraft to serwer, który jest no dosyć stary, nie oszukujmy się. Serwer ten powstał już bardzo dawno temu, no i jak każdy miał swoje wzloty i upadki. No i właśnie taki powrót miał miejsce niedawno i jestem z tego bardzo zadowolony, bo im więcej serwerów, tym większy wybór, no i więcej możliwości, a co za tym idzie, więcej graczy. Praktycznie wszystko, co oferuje serwer, znajduje się na miejscu, w prostym spawnie zamkniętym w czterech ścianach, coś w stylu zamku, tak zwany gród, zrobiony przez Terrora, Konradosa i Expire. Dla ułatwienia gry na początku każdy może sobie kopać na stoniarkach na spawnie. No i nie wiem, co tu się od Janie Pawliło, jakaś dziurka się zrobiła, prawdopodobnie jakiś bug. BrutalCraft to serwer, który, powiedzmy sobie szczerze, y, wymaga od nas dużo, aby założyć własną gildię, ponieważ tych itemków, które trzeba zdobyć do założenia gildii, jest całkiem sporo. Jest również sklepik pod jedną z wież, taki mały sklepik, tylko te najważniejsze itemy. No i jest oddzielny sklep z alchemią, do którego można się dostać przez portal, no i przez ten sam portal również dostajemy się do Netheru. Przejdźmy już teraz do tych nowości, a więc ym, to już nie chodzi nawet o te komendy Boy Farmer czy tam Sand Farmer, ale są trzy takie fajne komendy, czyli Fossa Farmer, amulety i kontakty. Kontakty, czyli chodzi tutaj oczywiście o nazwy Skype'a właścicieli serwera czy też adminów. Y, Fossa Farmer, czyli taki blok, że jak go postawimy gdzieś, to niszczy nam siedemdziesiąt kratek w dół. Bardzo fajny pomysł. Kolejna komenda, czyli amulety, jest to zupełna nowość i pierwszy raz widzę coś takiego. Jak sam opis wskazuje i tłumaczy, amulety są to specjalne dodatki, które dają nam możliwość uzyskania licznych bonusów, efektów, premii i tak dalej. No i można je kupować do woli pod warunkiem, że ma się na to jakieś tam itemki, za które się właśnie to kupuje. No i y, dzielą się one na korzystne oraz na pasywne, czyli które wyrządzą szkodę naszemu przeciwnikowi. Zamiast kupienia można te amulety jakoś tam skraftować i tłumaczy nam to komenda craftingi, ale z tego co widzę, ta komenda jeszcze nie działa. Co jeszcze oprócz amuletów? Poza zamkiem mamy P V P, jest jakiś safe, nie wiem o co w tym chodzi. Jeżeli ktoś wie, o co w tym chodzi, to może mi napisać w komentarzu. No i to chyba na tyle z tych ogólnych rzeczy, resztę musisz poznać sam, także zapraszam, I P i port jest w opisie. Przypominam, że BrutalCraft jest na wersję zero piętnaście. No jeżeli chcesz docenić moją pracę i film Ci się spodobał, to strzel oczywiście łapkę w górę pod tym filmem. Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć!